Cześć, przez moją nieuwagę muszę nagrywać dubla, bo powiedziałem z sobą przenosić, a powinno się mówić ze sobą. Tak? Prawda. Nieważne. Ten film jest dla wszystkich, którzy są spadkobiercami Odyna, prawdziwymi komandosami z krwi i kości, którzy skończyli Legię Cudzoziemską, byli w J W K, w Lublińcu i nie potrzebują wielkiego plecaka, w którym będą mieli e, śpiwór, poduszkę, jakieś dzbanki, kociołki i inne różne takie duperele. No to jest wiadomo dla kogo. Prawdziwy samiec pakuje się w taki trzydziestolitrowy plecak i idzie w teren. Ja dzisiaj tak zrobię. Też jestem prawdziwym komandosem, mam tą naszywkę. A takie naszywki to nie byle kto ma, tylko prawdziwi ludzie lasu. Serio. To jest potwierdzone info. Tam słyszałem, jak wiewiórki mówiły. A wiewiórki zawsze mają rację, pamiętajcie. Tak całkiem na poważnie dzisiaj po prostu wam pokażę ultralightowy zestaw, jaki możecie zabrać na jakiś trekking, przejażdżkę rowerem, czy po prostu jak chcecie iść na lekko do lasu. Mój cały zestaw waży z sześć kilo i to, nie no, koło pięciu bardziej, razem z jedzeniem i wodą. I to tylko dlatego, że mam tam dosyć ciężki śpiwór. Dobra, słuchajcie, bo deszcz pada, ja się trochę rozczuliłem nad sobą, bo jest piękna, romantyczna, jesienna pogoda. Na początku wiosny, zimą dalej. Dobra, lecimy. Pierwsze, co nam się rzuca w oczy, no to karimata, wiadomo, jakaś izolacja od ziemi musi być. Karimata jest idealna do tego. Tak, no nie wiem, jest minusowa temperatura, mamy taką lekką karimatę, jaką ja mam dzisiaj. Możemy wziąć sobie worki na śmieci, mam je tutaj, napchać tam liści i mamy dodatkową izolację. Dobra, lecimy dalej. Tutaj mam swoją rację żywnościową, czyli to, co przenoszę z sobą, ze sobą do, do jedzenia. Tam jest mniej więcej trzy tysiące kalorii yy, i powinno mi to wystarczyć na dwadzieścia cztery godziny takiego szwendania się po lesie. Tutaj mamy poncho. Poncho ma kilka zastosowań. Jak wiadomo, możemy z niego zrobić sobie schronienie, możemy osłonić swoją odzież i swój dobytek przed deszczem. Możemy z niego też zrobić bardzo funkcjonalny biwak. Dalej. Butelka, litr wody i kubek. Tutaj ten biedny i nieszczęśliwy śpiwór, który został ściśnięty, jak tylko się da. Czekajcie, bo helikonowe rzepy to nie jest nic przyjemnego.
Tutaj mamy organizer i sobie zaraz zobaczymy, co tam dokładnie jest. Dalej. Kuchenka gazowa. Stwierdziłem, że najlepszą opcją będzie, jak cała, cała, cała zawartość mojego plecaka zapewni mi komfort przez cały ten mój marsz czy jazdę rowerem. Więc no, żeby z gotowaniem nie było problemu, no to kuchenka gazowa będzie moim zdaniem dosyć optymalna. Także kuchnia gazowa, kubek z butelką, tu już mamy y, kuchnię. Tutaj w organizerze znajduje się parakord, czołówka i filtr do wody. Do tego mam grzejki, jak w nocy zrobiło mi się bardzo zimno. I w prawej kieszeni plecaka jest jeszcze apteczka, w której mam koc N R C na takie już naprawdę awaryjne sytuacje. I to tak naprawdę wszystko w plecaku. Możemy sobie go odłożyć i przejdziemy teraz dalej do rzeczy, które mam przy sobie. Dobra, teraz rzeczy, które mam przy sobie, które też mogą mi się przydać podczas e, takiego wypadu. No to krzesiwo, jeżeli faktycznie zrobiłoby nam się za zimno, no to możemy rozpalić jakiś ogień czy coś i tak się dogrzewać. E, dalej zegarek. Jest zegarek z kompasem. Mogę sobie o cyknąć, wziąć mapę jakąś i patrzeć mniej więcej, gdzie to ja tam jestem w tym terenie i coś tam sobie działać. No oprócz tego to, to wiadomo, sam, sam zegarek też spoko opcja. A teraz wam powiem taki sekret, ale serio, musicie mi obiecać w komentarzach, że nikomu nie powiecie, dobra? Naprawdę, ej, bo nikt tego nie może usłyszeć. Niektórzy ludzie mogą bardzo się zezłościć. To jest naprawdę, powiem wam, ale poważnie. Nie musicie do lasu brać super dużego noża. Wystarczy jakiś taki mały opinel. Poważnie. Nie mogę za dużo o tym mówić, bo ktoś zaraz przyjdzie stamtąd. Taki mały nóż wam wystarczy w lesie. Nie potrzebujecie wielkiej kosy. I co? I to tyle tak naprawdę. Tam jest jeszcze, czekajcie. No i takie rzeczy, które przenoszę normalnie w nerce. No, yy, zapasowa latarka, jakby czołówkę szlak trafił, scyzoryk, zapalniczka i notes, jakbym chciał coś ciekawego sobie zapisać, na przykład jakiś wierszyk. Ale nie umiem pisać wierszy, znaczy nawet mówić wierszy nie potrafię.
Nieważne. Także pamiętajcie, do lasu naprawdę, znaczy w góry czy gdziekolwiek, wystarczy wam mały nóż, scyzoryk. Nie musicie szaleć z wielkim, z wielkim nożem czy maczetą. Owszem, idziecie na bushcraft, chcecie nocować, robić jakiś biwak, czy coś, nie wiem, dłubać w drewnie. Czasami warto wziąć swoje rzeczy, położyć je na ziemi i się im przyjrzeć, zastanowić się, hej, co może mi się przydać dzisiaj? Co może mi się przydać w drodze do pracy? Wiadomo, że A K siedemdziesiąt cztery, kamizelka taktyczna, dobry hełm, fajna balistyka, latarka, apteczka, no <laughs> najlepiej wóz strażacki. No i tak to się wszystko prezentuje po rozłożeniu. E, mamy tutaj kuchnię, e, jedzenie, filtr do wody, śpiwór, poncho, moje rękawiczki, opinel, apteczka, no i trzydziestolitrowy plecak. E, to jest V-Sport Ranger, którego mam już, no długo już mam, kurczę, ja go mam z siedem sześć lat. To jest naprawdę plecak, który już wiele przeżył. I, i dalej przeżywa. Niestety, biedny. Dobra, trochę ten deszcz zelżał, więc co, mamy piętnastą dwadzieścia osiem, to, to może spróbuję to wszystko złożyć. Chociaż mi się później śpiwora nie chce suszyć, no ale czego nie robi się dla fanów, prawda? No i tak to mniej więcej się prezentuje. Śpiwora nie będę rozkładać. Nie chcę, żeby mi zmoknął po prostu. E, samo poncho wystarczy sobie złączyć, spiąć i, i tyle. No i co? To tyle w tym odcinku. Do zobaczenia w kolejnym. Super pogoda jest, naprawdę. Rewelacja. No. Hej. Chciałem wam pokazać, jak to wygląda wszystko razem złożone, ale zaczęło coraz mocniej padać, więc sobie dzisiaj odpuszczę. Ale na, na bank zrobimy kiedyś sobie taki biwak minimalistyczny, gdzie, gdzie wam pokażę, jak to wszystko wygląda, jak to wszystko funkcjonuje. Oczywiście o jakimś komforcie, czy, czy o jakiejś wygodzie, czy o komforcie termicznym przede wszystkim. Tutaj no nie ma co, nie ma co gadać. Nie stać mnie na razie na jakieś lepsze biwi, na jakiś lepszy śpiwór puchowy. O, motocykliści. Więc posiłkuję się tym, co mam. A mam niewiele. Człowiek w środku lasu prawie jest i motocyklistów już słychać. Taki to Toruń. Albo rowerzyści na twój widok mówią, że o, patrz, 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 <laughs> Bear Grylls. Zdecydowanie ja. Na spadochronie nawet za dwa miliony bym nie skoczył.
Jak zwykle pożegnałem się z wami, po czym znowu zacząłem nagrywać. Już tak mam, więc no, nie, nie bądźcie jacyś źli na mnie. Dajcie znać, co chcielibyście jeszcze zobaczyć w kolejnym odcinku. No i tyle. Sorry za taki mój pośpiech i takie lekkie niedbalstwo. Chciałem po prostu wrzucić coś w tym tygodniu, żebyście nie byli stratni, żebyście mieli jakiś film w miarę ciekawy i sensowny, bo uważam, że taki temat lekkiego ekwipunku turystyczno-outdoorowego jest spoko. No, napiszcie w komentarzach, jak wam się podobało i do następnego. Hej! Rok temu miałem w planie tutaj nagrywać film z maskowania, z takiego schronienia zamaskowanego, ale sami widzicie, że tutaj nie ma gdzie się maskować. Jest praktycznie puste pole i trochę, trochę roślin bez liści, więc, więc chyba sobie odpuszczę i taki filmik z tworzenia takiego schronienia zrobimy sobie gdzieś w lesie.